Cześć, z tej strony Ścieszyn, a dzisiaj pokażę Wam, jak pobrać prywatny serwer. Więc pierwszym krokiem, słuchajcie, wpisujemy w przeglądarce Lewart Beta, żeby nie było też wpiszę. I wchodzimy w pierwsze, co nam wyskoczy, w pierwszą stronę. I zjeżdżamy na prawie że sam dół. I jak mamy, no i prosto co mamy, iOS-a czy, nie wiem, jak to drugie się nazywa. No w każdym razie mam iOS-a, to wchodzimy. Czy to drugie było iOS, nie wiem zresztą. W zależności co mamy. I martw się, że przekierowało was prawie na tę samą stronę. Schodzimy znowu. I klikamy to prosto, to wolę coś tam. Czekajcie, bo coś. No i jeszcze raz tutaj Lewart Classic. No i tutaj klikamy pobierz to. Tam wam wyskoczy, że to może uszkodzić telefon, ale ja to pobrałem i nie uszkodziło, ale nie sugerujcie się mną, bo ja nie mogę odpowiadać, czy wam się zepsuje telefon, czy nie. No i to by było na tyle z tego krótkiego.